Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Niedawno na jednym z portali społecznościowych dosyć często pojawiał się wstawiany przez różne osoby obraz przedstawiający Jezusa, bardzo cierpiącego Jezusa, można tak powiedzieć, zmasakrowanego przez, przez to cierpienie, którego doświadczył, przez biczowanie, przez ukoronowanie cierniem Jezusa, takiego zakrwawionego, z podpisem brzmiącym mniej więcej: zobacz człowieku, co zrobiłeś, zobacz człowieku, to, to przez ciebie, to twoje dzieło. Skojarzyło mi się to tak z tym wezwaniem dzisiejszym, Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, ponieważ tak zastanawiam się, czy rzeczywiście Jezusowi chodzi o to, żebyśmy wtedy, kiedy, kiedy do, dotykamy tego tak emocjonalnego wezwania, kiedy dotykamy męki Jezusa, kiedy uświadamiamy sobie, że Jego serce, Jego ciało jest ofiarą złożoną za nasze grzechy, że to nasze grzechy powodują Jego cierpienie, czy rzeczywiście Jezus chce, żebyśmy wpadali w jakieś poczucie winy, w obwinianie siebie? Czy Jezus chce, żebyśmy widząc Jego krwawiące serce skupiali się na tym, że to przeze mnie On cierpi, że to przez moje grzechy? Że, yy, czy Jezus chce, żebyśmy się skupiali bardziej na tym, żeby pokutować za grzechy, że, że skoro Jezus tak bardzo cierpi, to i ja muszę cierpieć z powodu tych grzechów. I jeszcze dokładamy, dokładamy sobie dodatkowych cierpień, dodatkowych ofiar za nasze grzechy. Czy może jednak Jezus wolałby, żebyśmy, owszem, uznając i, i, i gdzieś smucąc się, rzeczywiście głęboko smucąc się z tego powodu, że Jezus cierpi przez nas, żebyśmy wzbudzali też w sobie wdzięczność z tego powodu. Żeby widok krwawiącego serca Jezusa bardziej skłaniał nas do wdzięczności, do miłości wobec Niego, do też korzystania z tej wolności, którą On nam przywraca, bardziej niż do poniżania siebie, upokarzania siebie, do takiego prawie że potępiania siebie z powodu grzechów. Także niech to wezwanie serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, dzisiaj pomoże nam z taką wdzięcznością i wolnością przyjąć tą ofiarę, którą On za nas złożył. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego.
Uczyń serca nasze według serca Twego.